Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, na progu Wielkiego Postu, w Środę Popielcową, kiedy rozpoczynaliśmy ten święty czas, zastanawialiśmy się nad stwierdzeniem: wierzę w Kościół Chrystusowy. Padło tu z ambony pytanie nie tylko o wiarę, ale o miłość do Chrystusa i Jego Kościoła. I dziś w kontekście zbliżających się wydarzeń Wielkiego Tygodnia, męki śmierci Jezusa i Jego chwalebnego zmartwychwstania, chciałbym zatrzymać się nad kolejną prawdą naszej wiary, którą wypowiadamy w Credo, a która koresponduje z odpowiedzią Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, który mówi o sobie: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kończąc wyznanie wiary, mówimy: oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. W tych słowach jako wspólnota ludu Bożego wyrażamy nadzieję na nieśmiertelność, na to, że nasze życie wraz ze śmiercią zmienia się, ale się nie kończy. O istnieniu życia wiecznego mówią nam lekarze, pielęgniarki, którzy opiekują się chorymi i umierającymi. Ciesząca się wielkim autorytetem doktor Elżbieta Kübler-Ross napisała takie świadectwo. Po 10 latach pracy wśród umierających stałam się o wiele religijniejsza. Teraz nie tylko wierzę w życie po śmierci, ale ja wiem, że śmierci właściwie nie ma. Tylko materialnie ciało umiera. To nie człowiek umiera, tylko skorupa okrywająca jego istotę. Skorupa umiera, a rdzeń jest nieśmiertelny. Tymczasem wielu z nas przeraża sama perspektywa śmierci. Nie chcemy umierać. Nie zadowala nas to, że po naszej śmierci ludzie będą nas wspominać i oglądać zdjęcia, na których zostaliśmy uwiecznieni. Co nam z tego, skoro nas już nie będzie? Pragniemy po prostu żyć. Dlatego boimy się śmierci.
Siostry i bracia, Jezus doskonale zna ten lęk. Staje teraz przed nami, tak jak przed Martą z dzisiejszej Ewangelii, i ogłasza: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. W tych słowach pocieszenia kryje się paradoks, bowiem Chrystus głosi, że możemy osiągnąć nieśmiertelność dzięki temu, że umrzemy. Jest jednak jeden kluczowy warunek. Jaki? Umierając, trzeba w Niego wierzyć. Kościół jako dobra matka wskazuje nam drogę, poucza nas, że nasze ziemskie życie to nie wszystko, to jedynie początek, mały ułamek życia, który będziemy kontynuować po śmierci. Nadzieję na życie wieczne wlewa w nasze serca prorok Ezechiel, który w pierwszym czytaniu przedstawia wizję ożywienia wyschniętych kości. Ostatecznym potwierdzeniem panowania Boga nad śmiercią jest zmartwychwstanie Jezusa, ale też wskrzeszenie Łazarza. Czy da się zatem oszukać śmierć? Co zrobić, by ją pokonać? Gdy popatrzymy na śmierć z perspektywy biologii, nie jest to możliwe, ale popatrzmy na nią z perspektywy wiary. Wtedy śmierć da się pokonać. Zdobędziemy życie wieczne przez wiarę w Chrystusa. Kluczem do Niego jest wiara w Jezusa i w Jego Kościół. Nie mierzmy naszego życia długością lat, ale zapytajmy się o jego jakość. Od tego, jak żyję, zależy bowiem wieczność. Długość życia nie ma znaczenia dla wieczności. I przypomina nam o tym Jezus, kiedy mówi do Marty: każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Drogi bracie i siostro, posłuchaj Jezusa. On nie mówi, każdy, kto żyje długo, nie umrze, ale każdy, kto wierzy w Niego, ten posiądzie nieśmiertelność. Zadbaj o jakość życia. Proszę, póki masz jeszcze czas. Zadbaj o miłość do Jezusa. Bądź Jego prawdziwym przyjacielem, takim jakim byli bohaterowie dzisiejszej Ewangelii, Marta, Maria i Łazarz.
Prawdziwy przyjaciel to ten, kto pragnie go słuchać, rozmawiać z nim, znaleźć czas, by usiąść u jego stóp, zostawić na chwilę obowiązki. Jego przyjacielem jest ten, kto pragnie z nim przebywać. Bowiem kto trwa w Jezusie, a Jezus w nim, ten ma życie wieczne. Wierzysz w to? Zapytajmy o stan naszego sumienia. Czy jestem dzisiaj w stanie łaski uświęcającej? Czy żyję w grzechu ciężkim? Czy mogę przyjąć Chrystusa w Komunii Świętej, która sprawia, że On trwa we mnie? Nie uciekajmy od odpowiedzi, dając przystęp myślom, że mamy jeszcze czas na pojednanie z Bogiem, bo takie myślenie może być zgubne, o czym poucza nas papież Benedykt, że nie powinniśmy zostawiać na ostatnią godzinę, lecz dbać, by nie wyczerpały się zasoby dobra. Źródłem dobra w człowieku jest Bóg. Ilekroć człowiek oddala się od Niego poprzez grzech, naraża duszę na to, że z czasem stanie się ona zatwardziała i pusta. Taki stan duszy może w konsekwencji doprowadzić do tego, że nie zawoła on z wiarą do Boga w odpowiedzi na Jego wezwanie w momencie odejścia z tego świata. Siostry i bracia, przed nami wiele okazji do tego, aby zadbać o jakość naszego życia, a w ten sposób o życie wieczne. Wielkimi krokami zbliża się Wielki Tydzień i nie bądźmy tylko gapiami, niemymi świadkami tych zbawczych wydarzeń. Nie uciekajmy jak uczniowie z ogrodu Getsemani, przestraszeni, przelęknieni, idąc z Nim na Golgotę. Stańmy z Jezusem ramię w ramię, tak jak święty Jan i jego matka. Jak prawdziwi przyjaciele, pozwólmy przybić do krzyża nasze grzechy, wyznając je w sakramencie pokuty i pojednania. Już teraz zaplanujmy czas, aby w Wielką Środę przyjść i skorzystać ze spowiedzi przedświątecznej na spokojnie, bez zbędnych kolejek. Za chwilę po raz kolejny każdy z nas osobna i wspólnie razem wyznamy, że oczekujemy wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Czy ty tak naprawdę w to wierzysz? Od twojej odpowiedzi zależy kształt życia po śmierci. Amen.